Siemaneczko, a dzisiaj będziemy robić nowy zestaw. Jak tytuł tego odcinka jest. Dobra, opience klikacie te stany i musimy iść na sam dół, ty na samym dole są na za darmo, tem jest za darmo, tem i tem. To nic nie pomoże, nie. Pomoże, no, co ja mówię? A nowy... Ej, nowe stany są? Za darmo są te stany. Kumacie? Za darmo. Ale kiedy robimy żabkowy zestaw, to musimy mieć wszystko zielone. Patrzcie. Zrobiłem taką magię, ty. Na dole jest trawa, a tutaj jest takie... No, Nikodem, albo idziesz, albo oglądasz. Dobra. Zrobiłem taką trawę tutaj, jak widzicie, no nie? To teraz musimy iść w naszą pierwszą żabkę. Tylko jedna żabka jest za darmo. I powiem wam, kto lubi żółty? Ale musimy poszukać. Gdzie ta żabka jest? Nie pamiętam na jakiej kolorze. Jakie tutaj dużo pustych pudełek. Chwila, chwila, to ja tutaj nie... Co to na piosenka? To coś... Nie, to nie ma żabki, to... Nie, nie wiem, gdzie ta żabka. Oj! Chyba nie ma. Ale poszukam jeszcze. O, a może papugę? <laughs> Nie, żartuję. Ale jest zielona, może? Chyba nie ma. Nie ma. Mówię wam, chyba nie ma.
O, plusak. Ale nie taki. Dobra, dobra. Nie ma, to wiecie co? Ale kiedy ktoś chce sobie posłuchać, ja nie mogę, ty nagrywam odcinek. I ty szybko ten odcinek, ale szybko. A, i ten zestaw jest za darmo. Ta, wszyscy będą mogli. I na serio nie będę używać niczego. Dobra, to na samym dole. O, na samym dole są takie zielone łóżka. O, to to nam pomoże. No nów nowy dywan, patrzcie. To jest duchowy. Bu. Aha. Znaczy się, ja nie mówię do was, tylko do ducha mojego. A ci to co? Dobra. Co to było? Mój duch to tylko sobie. <laughs> Dobra. Okej. Dobra, nie. Ja tak. O, wiem, ty to musi być zapkowy zestaw, ale no pszczółki chyba lubią ten. Dobra. A, i się pamięta, ta sytko robię w jednym pokoju. To... Ej, a ty się jutro odcinek. Dobra. A co się jutro odcinek jak jakiś nowy mieszkanie idzie do nas, do Toki Boki i on tam i nie, to nie pasuje. A i na końcu tego filmiku będzie Nikodem i będzie oceniać, co my zrobiliśmy. Ciekawe jak oceni. Dobra, i się pamięta, to jest zapkowy. A kiedy... Okej. Dobra, a co ja to... Jezu, nikt nie ma tu za darmo. Dobra, to będzie nasz zapkowy.
Mhm. Co to jest? O! Okej. Która godzina jest? 8 rano. Będą oglądać właśnie gdzie po łóżku oglądanie. I patrzcie, wszystko zmieściłem w jednym pokoju. A tutaj zabawki są. Ta zabawka jest za darmo. Dobra. Znaczy się chciałem powiedzieć dobra. Nie, nie graj muzyki. Może na stoliku? A chwila, a czy ja kiedyś robi? Nagrywa się? Nagrywa. To chyba nie się zaraz dźwięku. Ale nie wiem, ty widziałem taki mit. Halo, jest? Nie wiem. Nie wiem, to jest muzyka, ty mam włączone dźwięki w Toca Boca. Ale sami możecie mi powiedzieć. Dobra. A to ja wyłączę. Okej. To mój brat powiem, bo ktoś, nie wiem. Osa. <laughs> Tylko nic jest za darmo? Tak. Chyba jest. Jezu, co to było? Okej. Dzisiaj.
Co żeście kupili?